Witam serdecznie na moim kanale Wszystkie Byczki. Witajcie byczki na czytanku tygodniowym od 21 do 27 marca. Tasuję dla Was karty, moi drodzy. Jeszcze Mermaid Tarot. Niestety jeszcze tamte nie dotarły nowe, no ale cóż, nic. Nic się nie dzieje. Tasujemy. 21, 27, byczki, kochane byczki. Byczek, co u byczka słychać od 21 do 27, od poniedziałku do niedzieli. Poniedziałek, wtorek, już powiedziałam, więc <laughs> już odkładam. Praca na poniedziałek i miłość w poniedziałek, wtorek praca, wtorek miłość, środa, środa praca, środa miłość, czwartek, czwartek praca, czwartek miłość, piątek, piątek praca, piątek miłość, sobota, sobota praca, sobota miłość oraz niedziela, niedziela praca oraz miłość. Ok, dobrze, z przełożenia, moi drodzy, karta, która mówi o próbie podejmowania pewnych tutaj działań. Także nie bać się spróbować, zaryzykować. Nie jesteście tutaj sami, moi drodzy. W poniedziałek, moi drodzy. Poniedziałek zaczyna się od wyboru. W poniedziałek tutaj jakaś sytuacja Wam się będzie tutaj, zadarzy Wam się sytuacja taka, która będzie Was po prostu tutaj nakłaniała do wybrania pomiędzy czymś a czymś. To może nie być do końca związane z pracą, to bardziej wygląda na sytuację taką, która Was dotyczy prywatnie. Też nie związków, moi drodzy, także tutaj może być wybór na przykład jakiś, czy to wybór na przykład lekarza, czy wybór przedszkola, czy wybór zgłaszania jakichś wniosków. To są takie sytuacje, które dotyczą Was w takich sferach właśnie prywatnych, moi drodzy. I tutaj ogólnie z tego, co karta pokazuje, jest to energia pozytywna tutaj i mówi o tym, że tutaj będzie ten wybór dla Was łatwy, nie będzie on trudny tutaj. Będziecie wspierani też w tym wyborze przez inne osoby, ale nie będziecie, ale będziecie świadomi po prostu swojego wyboru, także w żaden sposób tutaj osoby trzecie nie wpłyną na Waszą decyzję. Jeżeli chodzi o pracę, w pracy będziecie tutaj zadowoleni, spełnieni, moje drogie byczki, i będziecie się cieszyć po prostu tym, na co sobie już zapracowaliście.
W miłości, w związkach jest to bardzo fajna karta porozumienia z Waszym partnerem, z Waszą osobą, którą jesteście, z mężem. Tutaj jest karta taka też mówiąca o tym, że niektóre byczki mogą mieć tutaj fajną po prostu sytuację, taką jakąś randkę z Waszym partnerem, dawno może nie było, a tutaj jest możliwość taka, że jeżeli macie dzieci, aby samemu też spędzić troszeczkę razem czasu. Łyczek wody. <laughs> Wtorek. Wtorek mówi tutaj o pewnym doświadczeniu, które tutaj przyjdzie do Was, moi drodzy. Wyciągniecie jakieś wnioski i tutaj coś się zapisze po prostu, jakaś nauka życiowa, moi drodzy, jakaś lekcja do Was przychodzi. W pracy uważajcie na współpracę z Waszymi kolegami, aby nikogo nie zranić w jakiś sposób, ale też żeby nie być zranionym, moi drodzy. To może tutaj wyjść przez przypadek. Także zwróćcie uwagę po prostu na to, co robicie. Przemyślcie działania sobie dwa razy, zanim podejmiecie jakąś decyzję tutaj, abyście Wy po prostu kogoś nie zranili, bo potem będziecie się po prostu źle czuli z tym wszystkim. Jeżeli chodzi o związki, w związkach tutaj, jeżeli jesteście w związkach, to będziecie troszeczkę osaczeni przez waszego partnera, będziecie tak czuli się troszeczkę osaczeni i będziecie chcieli troszeczkę mieć takiej samotności tutaj. Tutaj potrzebujecie troszeczkę spokoju, takiego czasu samego dla siebie. Tak samo single tutaj mogą być troszeczkę atakowane przez otoczenie i naciskane na wyjścia, na randki, na pisanie, a wy tutaj chcecie spędzić ten czas troszeczkę tak spokojnie. Dobrze, moi drodzy, środa. W środę tutaj wy macie moc tutaj wysyłania energii. Także uważajcie, moi drodzy, co myślicie, jakie energie wysyłacie, bo pamiętajmy o karmie i o takich sytuacjach, że tutaj może się to wszystko tutaj wrócić. Także pozytywne rzeczy wysyłamy, obronne rzeczy wysyłamy, ale lepiej źle nikomu nie życzyć. Jeżeli chodzi o pracę, w pracy tutaj idziecie w dobrym kierunku, moi drodzy. Idziecie w dobrym kierunku, to się wszystkim podoba, tutaj jesteście pewni siebie, działacie z pewną ręką, no i tutaj wychodzi Wam to na plus, moi drodzy, zostaniecie zauważeni. W związkach, tutaj w związkach będziecie musieli się trochę napracować, aby po prostu też niektórzy może wzbudzić po prostu zaufanie u partnera, może w jakiś sposób zostało to zaufanie w jakiś sposób po prostu zatracone, a tutaj się okazuje, że będziecie musieli troszeczkę wykazać się inicjatywą w stosunku do waszego partnera, aby tutaj pewne sytuacje przywrócić do porządku.
Dla singli tutaj single również mogą mieć jakąś sytuację taką, którą będą musiały po prostu odkręcić. Być może coś tu się zadarzyło, gdzie osoba, którą wy jesteście zainteresowani, mogłaby sobie pomyśleć o was w jakiś sposób inaczej niż to zakładaliście i chcieliście, aby to było, moi drodzy. No i tutaj będziecie musieli troszeczkę wysiłku własnego po prostu w to włożyć. W czwartek, zwróćcie uwagę, moi drodzy, w czwartek, drogie byczki, zwróćcie uwagę w czwartek, czy wy w dobrym kierunku idziecie. Czy wasze decyzje, które wy podejmujecie, czy one na pewno idą w dobrym kierunku, czy one się zakończają tak, jak się powinny zakończyć, czy tak, jak wy teraz myślicie, że one się zakończą, czy one na pewno tak do tego zmierzają. Bo tutaj jest karta mówiąca o tym, że może wam się wydawać teraz to na dzień dzisiejszy pięknie i kolorowo, a sytuacja później z biegiem czasu może się okazać całkowicie odwrotna. W pracy tutaj zawieszenie, coś tutaj się zadziewa, że jak na razie stoicie w miejscu. To jest dzień takiego przestoju, ten czwartek. Tutaj nie ruszacie do przodu. Mogą być sytuacje takie, że niektóre osoby może nie będą mogły iść do pracy. Może być tak, że po prostu jakaś funkcja, którą wy wykonujecie, a na ten dzień będzie akurat zablokowana, czy nie dojdzie do pewnego spotkania, które mieliście umówione. No i tutaj jesteście zawieszeni, nie możecie niestety działać dalej. W związkach. W związkach tutaj jest to karta mówiąca o asertywności, o pewności siebie i o przedstawianiu swoich faktów. Także jeżeli mieliście do porozmawiania z waszym partnerem na różne tematy i przede wszystkim to są tematy poważne, o na przykład podejrzeniach zdrad na przykład, czy o podejrzeniach po prostu w stosunku do waszej osoby, która może na przykład mieć przyjaciela lub przyjaciółkę, czy tam jakiś romans się nie zadziewa po prostu między nimi. Jesteście tutaj też nie jakoś chorobliwie zazdrośni, tylko to jest takie po prostu was ustabilizowanie, żebyście wy wiedzieli, na jakim gruncie wy stoicie. Macie do tego pełne prawo, moi drodzy, jak najbardziej. I tutaj też się manifestuje, że wy otrzymacie tą odpowiedź i wy będziecie wtedy też w oczach waszego partnera zyskać, moi drodzy. Dla singli tutaj w miłości prezentuje się wam osoba, z którą możecie mieć kontakt. To jest osoba, która ma bardzo dobre mniemanie o sobie też. Jest osobą pewną siebie, asertywną i ta osoba jest osobą z bardzo silnym charakterem i też szczera, moi drodzy. Także jeżeli macie tutaj jakieś podejrzenia co do tej osoby, to jest to karta właśnie mówiąca o tym, że to jest dobry kandydat na partnera. W piątek, drogie byczki, macie kartę tutaj mówiącą o tym, aby się otworzyć, moi drodzy. Otworzyć się, to jest karta świata, otworzyć się na świat, na nowe rzeczy, na nowe sytuacje, poznać jakieś nowe rzeczy, moi drodzy, nie zamykać się. I też ta karta mówi o tym, że wy się otworzycie. Będziecie mieli po prostu też takie możliwości.
W piątek tutaj w pracy już się zadziewa sytuacja, tutaj macie możliwości i Wy po prostu już tutaj działacie i to pełną parą i idziecie do swojego celu. Także tutaj, jeżeli były jakieś zaplanowane rozmowy, to te rozmowy tutaj mają miejsce i tutaj na Waszą korzyść po prostu one się zakończają, bo Wy tutaj zdobywacie to, osiągacie to, czego chcieliście. Także bardzo fajna karta na pracę, moi drodzy. W związkach tutaj karta mówi, byczki, o tym, że tutaj coś poznajecie w Waszym partnerze na nowo. Na nowo poznajecie coś w partnerze, coś tutaj się zadziewa, że nie ma monotonii, nowe sytuacje, nowe jakieś rzeczy, które wcześniej żeście nawet nie zwracali uwagi na to, że może tak być. Też może być taka sytuacja, że tutaj niektóre byczki okazuje się, że mogą być w ciąży. Też jest taka sytuacja dla niektórych byczków. Dla singli karta mówi o tym, że tutaj moglibyście poznać osobę, która przynajmniej mogłaby być waszym naprawdę dobrym przyjacielem. Także i też z szansą jak najbardziej na związek, ale w każdym bądź razie ten związek będzie się opierał przede wszystkim na przyjaźni i na szczerości. W sobotę macie kartę tutaj głupca, karta nowego początku. Coś tu się w Was samych zadziewa, że Wy jakbyście się odradzali na nowo. Coś tutaj się zadziewa, że Wy po prostu zaczynacie na nowo pewne rzeczy, działania i myśleć na przykład też w inny sposób, nowy, lepszy, bardziej pozytywny. Aczkolwiek w pracy jest to karta wieży tutaj, coś tu się zawala. To jest sobota, więc może dla niektórych osób, które po prostu są w domu w ten dzień i nie pracują, no to jest to sytuacja mówiąca o tym, że mieliście może jakieś obowiązki, ale nie będziecie tego wykonywać, bo coś Wam wyskoczy innego, co będziecie musieli też na przykład może przyjadą w goście, ktoś do Was przyjedzie, co też karta mówi o tym, że nie będziecie tutaj, że, ale to dalej przeczytam. Coś tu się zadziewa, że Wy po prostu Waszej pracy nie możecie wykonać, moi drodzy. Dla osób, które są już w pracy w sobotę, karta może mówić, że tak jak zakładaliście, może tak do końca nie być w ten dzień w pracy. Także tutaj uważajcie też, jeżeli będziecie na przykład mieli mieć też jakieś rozmowy, no to tutaj lepiej w ten dzień po prostu omijać, bo tutaj to nie jest karta na Waszą po prostu korzyść. W związkach i na miłość, sytuacja szczęścia, spełnienia, brak osamotnienia. Fajna karta mówiąca o spędzaniu czasu razem z rodziną, z przyjaciółmi. Tutaj czujecie się wspaniale. I tak samo single mają tak samo czas tutaj spędzania z rodziną, z przyjaciółmi i czujecie się po prostu najlepiej z całego tygodnia, najlepiej jak się da. Jesteście pełni, pełni energii tutaj w ten dzień. Tak też w sferze właśnie miłosnej.
Jeżeli chodzi o... I tutaj też jeszcze przypowiem w sobotę, tu jest możliwość, że tutaj mogłaby przyjść dla byczka propozycja stałego związku, moi drodzy. Jeżeli chodzi o niedzielę, w niedzielę jesteście kartą gwiazdy. No super, super karta, która mówi o tym, że Wy tutaj jesteście po prostu w swojej najlepszej, najdoskonalszej formie. Czujecie się super ze sobą i też tak będą Was widzieli inni, otoczenie. Jeżeli chodzi o pracę, no to w pracy tutaj macie możliwość podejmowania pewnych decyzji, planów. Tutaj będziecie dążyć do celu. Jeżeli macie jakieś sprawy do pozałatwiania, to tutaj już jakieś maile będą wysyłane, coś tu będzie się właśnie w tym kierunku działo. Tu będzie też taki dzień, w którym Wy nie będziecie chcieli siedzieć z nogami do góry i oglądać telewizję, tylko Wy tu będziecie chcieli działać, moi drodzy. Będzie taki zapał do pracy. W związkach jest tu karta mówiąca o spotkaniach z rodziną, przede wszystkim najbliższą, z dziadkami, z mamą, z ciotkami. To jest rodzinna bardzo atmosfera, moi drodzy. I tak samo również dla singli. Teraz tasuję, drogie byczki, dla Was kartę na co jest przed Wami ukryte. Co jest przed Wami ukryte, drogie byczki? Co jest przed Wami ukryte dla byczka? Byczek, byczek, byczek. Co jest ukryte przed byczkiem? Co jest przed Wami ukryte oraz rada. Ok. Przed Wami ukryta jest działanie mówiące o tym, że ile będziecie wkładać, tyle otrzymacie, moi drodzy. Ile będziecie wkładać, tak otrzymacie. Jeżeli będziecie wkładać dużo pozytywnej energii, dużo działań, dużo wkładu, dużo starań w rzeczy, którymi się zajmujecie, no to też tutaj to do Was, to tak będziecie to po prostu mieli. A radą dla Was jest, aby też po prostu polegać na swoim doświadczeniu, moi drodzy, na swoim doświadczeniu życiowym czy zawodowym, żeby wierzyć po prostu w siebie i w to, co Wy już potraficie i co osiągnęliście. Tak naprawdę tutaj Wy osiągnęliście już dużo i to jest wystarczające na ten tydzień przede wszystkim, żeby właśnie tego użyć. I pamiętajcie, żeby nie wątpić w samego siebie. Dobrze, dziękuję moje drogie byczki.
Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam do polajkowania mojego kanału oraz jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to zapraszam do zasubskrybowania tego kanału. No i wtedy też otrzymasz powiadomienia o nowych czytaniach. No i życzę wszystkim też oczywiście miłego, cieplutkiego dnia oraz super tygodnia. Mam nadzieję, że wszystkie pozytywne rzeczy będą jak najbardziej z Wami afirmowały. No i też pamiętajcie, że nie wszystkie rzeczy tutaj mogą afirmować z Wami, bo to nie jest czytanie też indywidualne, tylko ogólne na ten czas, moi drodzy. Także trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, cześć!